Cześć moi drodzy, witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo aktualnym temacie związanym z rozpoczynającym się za kilka dni nowym rokiem. I co się dzieje, kiedy rozpoczynamy nowy rok i kończymy poprzedni? No, po pierwsze robimy sobie podsumowania tego, co się wydarzyło w mijającym właśnie albo minionym świeżo co roku. No i zastanawiamy się, co byłoby warto zrobić w tym nowym roku, jakie cele warto byłoby osiągnąć, co chcielibyśmy zmienić w swoim życiu, co poprawić. I mm, zazwyczaj kończy się na planowaniu. Przygotowałam dla Was krótkie zestawienie, w którym omówię zasady wyznaczania i realizowania celów, które przedstawiło kilku autorów książek rozwojowych. I tutaj z pomocą przyszła mi księgarnia bonito kropka p l. Wspólnie wybraliśmy kilka tytułów, w których właśnie autorzy omawiają kwestie realizowania celów, kwestie właśnie doprowadzania czegoś do końca, ale też odpowiedniego wytyczania tego, co na naszej drodze musimy sobie postawić, jeżeli chodzi o jakieś tam nasze plany, cele czy marzenia. W tym filmie pojawiają się więc wskazówki, zasady i wszelkiego rodzaju porady, które są w pewnym stopniu moimi własnymi przemyśleniami czy doświadczeniami z jakimś tam, wiecie, w mniejszym czy w większym stopniu realizowanymi i osiągniętymi celami, ale w dużej mierze jest to, słuchajcie, wiedza pochodząca z tych trzech tytułów. Pierwsza pozycja to Nawyk Samodyscypliny w pracy. Tytuł troszeczkę mylący, ponieważ tak naprawdę nie ma tutaj najwięcej na temat samodyscypliny, ale właśnie na temat e, zasad realizowania e, naszych celów i jakiejś listy, słuchajcie, e, kamieni milowych do e, osiągnięcia. Drugi tytuł jest to książka Realizacja Genialnych e, Pomysłów e, Scotta Belesky. Jest to, słuchajcie, założyciel serwisu Behance, e, serwisu, w którym e, osoby kreatywne wystawiają swoje prace i tam właśnie one mogą znajdować różnego rodzaju zlecenia. Realizacja genialnych pomysłów, jak sprawić, by nie skończyło się na gadaniu, pełna nie tylko cennych wskazówek, rad i takich praktycznych do zastosowania, wiecie, zasad działania, ale bardzo dużo jest takich anegdot z życia przedsiębiorczego właśnie autora książki i z życia innych przedsiębiorców, którzy działali w podobnych do jego branżach. Ostatnia pozycja jest to Nie tłumacz się, działaj, nawyk samodyscypliny Briana Tracy. Brian Tracy to jest, słuchajcie, taki chyba jeden z najpopularniejszych autorów, jeżeli chodzi o książki um, samorozwojowe, ale też jeżeli chodzi o książki motywacyjne i mówiące właśnie o samodyscyplinie i o tym, w jaki sposób um, przyłożyć się do swojej pracy i działać w, takich, w takim reżimie pracy, niezależnie od tego, jaka tam ilość wymówek na naszej drodze się pojawi. Wszystkie trzy pozycje, słuchajcie, będą również czekały na Was, więc oczywiście szczegóły będą na końcu tego filmu. Pierwszym elementem przy realizacji celów jest określenie konkretnego poziomu zaangażowania. Niezwykle istotne jest to, aby określić sobie konkretny poziom zaangażowania, jaki może się u nas pojawić po to, żeby ten cel został zrealizowany. Nie musicie więc konkretnie wiedzieć, Macie mieć szczegółowo wyznaczonej listy, co, kiedy, jak się dzieje, ponieważ to nie zawsze się tak do końca sprawdza i czasami wystarczy, że posypie się jeden element i wszystko nam leży i tak nie uda się nam tego zrealizować, ale warto jest wiedzieć, jaki poziom swojego em, czasu i energii możecie w to włożyć. Ustalić go i w miarę się go trzymać. Przy określeniu tego poziomu zaangażowania bardzo się przyda, słuchajcie, kolejny e, punkt, czyli e, namierzanie i eliminacja czynników dekoncentrujących nas. To jest coś, słuchajcie, co robi każdy z nas. To są portale społecznościowe, to są czasami portale e, plotkowe, czasami też portale informacyjne, na których e, przepadamy i wsiąkamy na jakieś długie kilkadziesiąt minut albo czasami i e, godziny. To jest też, słuchajcie, nieustanne sprawdzanie e, poczty co kilka minut, zamiast na przykład raz na dwie godziny, raz na godzinę, raz na kilka godzin. Musicie namierzyć to, co najbardziej Was dekoncentruje, co najbardziej przeszkadza Wam w pracy i zabiera Wam te cenne minuty. Ponieważ to się tak naprawdę wydaje, że sprawdzenie maila trwa kilka chwil, ale jeżeli zbierzecie te chwile do siebie, wyjdzie Wam kilka godzin w tygodniu, które moglibyście zaoszczędzić, które moglibyście poświęcić na realizowanie swojego własnego celu. Tak więc namierzamy i eliminujemy wszystko, co Was dekoncentruje i co sprawia, że odrywacie się od swojego głównego zadania. Kolejny punkt, słuchajcie, jest to wytyczenie sobie i wybranie konkretnej drogi, takiej w miarę jak najbardziej szczegółowej, która pomoże Wam w realizacji celu. Ten punkt powstał pod wpływem kilku zdań, które Scott Belesky napisał właśnie w książce Realizacja Genialnych Pomysłów. On tam wspomina, że pomysły nie są realizowane w wyniku szczęścia albo przypadku. Jest to tak naprawdę wypadkowa wielu działań logicznie uzasadnionych, które prowadzą do realizacji celu. I właśnie warto jest, żebyście Wy mieli tę tą jak największą ilość działań opisanej w formie swojej właśnie, właśnie drogi, wytyczonej jakoś, według której będziecie zmierzać do realizowania wyznaczonego przez siebie celu. Przy planowaniu i realizowaniu własnych celów jest pewna pułapka, w jaką możemy wpaść. Mianowicie możemy zbyt dużo myśleć na ich temat, możemy zbyt szczegółowo je planować, zamiast po prostu przystąpić do działania. I kolejnym właśnie punktem jest działanie zamiast myślenia o działaniu. Nie myślicie o tym, jak wiele jeszcze zostało zadań do wykonania, jak daleka jeszcze droga przed Wami, tylko koncentrujecie się na codziennych, małych elementach, które musicie zacząć, tak? Czyli każdego dnia skupiacie się na tylko tego dnia zadaniu, bez patrzenia na to, jak wiele jeszcze czeka Was takich codziennych podejść. Czyli wytaczacie swoją drogę, a potem już bez dalszego rozkminiania, myślenia o niej i analizowania, czy ona jest dobra, czy ona jest zła, czy na pewno to powinno być tak, czy nie inaczej, przystępujecie do działania. Po prostu zaczynacie działać, przestajecie ciągle tylko myśleć o tym, co by było gdyby, jak zacząć działać, co się stanie, kiedy będziecie w końcu działać. Nie.
To jest motywacja, ale jak już jesteście zmotywowani i wiecie, że będzie fajnie, jak uda Wam się zrealizować ten cel, to po prostu musicie zacząć działać, działać, działać. Każdego dnia od nowa. Z pracą każdego dnia łączy się właśnie coś takiego, co ja osobiście bardzo lubię, czyli codzienna praca systematyczna w piętnasto-dwudziestominutowych blokach. Poświęcacie konkretną ilość czasu codziennie na wykonanie zadania, które przybliży Was do osiągnięcia własnego celu. Te piętnaście minut, te dwadzieścia minut, te trzydzieści minut to może być jedyny moment, który poświęcacie w ciągu dnia, a możecie te bloki w ciągu dnia powtarzać, w zależności od tego, jak wiele czasu macie do dyspozycji. W momencie, gdy robicie to codziennie, może to być tylko ten piętnastominutowy blok, a ten blok może się powtarzać, czyli te piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut może pojawiać się w ciągu dnia kilka razy. Ważne jest nie tak naprawdę, jak wiele razy ten blok się pojawi w ciągu dnia, ale ważne jest to, żeby on pojawił się codziennie. Żebyście wy, narobili, wy wyrobili w sobie nawyk systematyczności. Łatwiej jest nastawić się na pracę piętnasto-dwudziestominutową niż na wizję siedzenia przy projekcie przez sześć godzin na pół dnia przed terminem jego oddania. Więc polecam Wam pracę właśnie w blokach codziennych. W drodze do realizowania własnych celów, planów i realizowania wszelkich postanowień pojawiają się niepowodzenia. To jest nieuniknione. Nie ma możliwości, żebyście założyli sobie jakiś plan i żeby on poszedł w stu procentach tak, jak Wy sobie go wyznaczycie. Dlatego, że życie jest nieprzewidywalne, dzieją się czasami rzeczy, na które nie mamy wpływu i czasami też dzieją się rzeczy, które wymagają większej naszej uwagi niż cele, które sobie wyznaczamy. I teraz ważne jest to, aby nie skupiać się na rozpamiętywaniu tych niepowodzeń, lamentowaniu nad tym, dlaczego nam się nie udało, tylko żeby podejmować działania korekcyjne. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli macie na swojej drodze konkretny problem, niepowodzenie, jakie Was spotkało, nie skupiacie się na tym, że tak źle się stało, tak niedobrze wyszło, miało być zupełnie inaczej, tylko skupiacie się na tym i koncentrujecie swoje siły i myśli na tym, co zrobić, żeby teraz to naprawić, tak? Prosty przykład, który pokazali nam autorzy tych książek, jeżeli rozlało się mleko, to nie lamentujemy, dlaczego ono się rozlało, kto to zrobił w ogóle, jak to wypadło ci, jak to wypadła ci szklanka, tylko po prostu no, bierzecie, wiecie, szmatkę, ścierkę, wycieracie to i jest po temacie. I taki prosty przykład z tym mlekiem oczywiście jest banalną sprawą, ale to podejście do tego mleka <laughs> pokazuje tak naprawdę, jakie macie podejście do całego życia i do większych problemów, jakie napotykacie na swojej drodze. Lamentowanie, rozpamiętywanie i użalanie się nad tym, co nam nie wyszło, nie przyniesie Wam nic dobrego. Warto jest podjąć te działania korekcyjne po to, żeby nie dołować samego siebie, ale żeby też osiągnąć konkretny efekt. Działania korekcyjne przynoszą wiele dobrego, ponieważ na błędach możemy się uczyć, ale tylko jeżeli wyciągniemy z nich nauki na podstawie korygowania błędów i naprawiania rezultatów, efektów tych błędów, tak? A nie w momencie, gdy będziemy rozpamiętywać, jak to źle poszło, jak to nam się nie udało. Tak więc pamiętajcie, korygujemy zamiast krytykować.
Pojawia się jeszcze jedno zagrożenie, które warto jest uniknąć. Mianowicie ktoś może nie wierzyć w cel, który sobie wyznaczymy, albo my sami możemy w pewnym momencie przestać wierzyć w to, co chcieliśmy osiągnąć. Więc jaki punkt jest kolejny na naszej drodze? Nieustępliwa wiara we własny cel i w poczucie własnej wartości. Czyli musicie sami wierzyć w to, że droga, którą sobie obraliście, plan, który wyznaczyliście i cel, który chcecie osiągnąć, jest tego warty. Krytyka ze strony innych, a czasami też i krytyka, którą sami się poddajecie, jest nieunikniona. Musicie wierzyć, że to, co wcześniej ustaliliście sobie, to, co przeanalizowaliście i wszelkiego rodzaju plany, które poczyniliście, żeby udało Wam się zrealizować i osiągnąć ten, ten Wasz cel, jest tego warty, ponieważ nikt inny w ten cel nie będzie tak bardzo wierzył jak Wy sami i y, warto jest trzymać się y, swoich celów i po trzech miesiącach, po pół roku nie poddawać się, mimo tego, że coś idzie źle. Niezależnie od tego, co y, słyszycie ze strony y, innych osób, nawet jeżeli oni życzą Wam jak najlepiej i oczywiście chcą dla Was dobrze. Pamiętajcie, że to Wy wiecie, co chcecie osiągnąć, Wy wiecie, w którym kierunku chcielibyście zmierzać i jaka droga jest dla Was najlepsza i co przyniesie Wam największą radość i satysfakcję. Zmierzamy, słuchajcie, powoli do ostatniego punktu tych najważniejszych zasad realizowania celów i jest to samodyscyplina. Wszystkie opisane zasady i um, kierunki, którymi warto podążać w realizowaniu swoich celów, nie będą miały żadnego zastosowania, jeżeli przede wszystkim nie wprowadzicie konkretnego reżimu pracy, nie, będę, nie będziecie zdyscyplinowani i nie, będę, nie będziecie właśnie samozdyscyplinowani, tak? Czyli niezależnie od tego, jaka motywacja zewnętrzna na Was może czekać, Wy musicie tą motywację czerpać sami z siebie. I właśnie Brian Tracy w swojej książce przytoczył cytat, który, z którym podzielił się inny z autorów książek takich rozwojowo-motywacyjnych na temat samodyscypliny. I, i powiedział on właśnie, że samodyscyplina jest to zdolność robienia tego, co trzeba, kiedy trzeba, niezależnie od tego, czy nam się chce, czy nie chce. I to jest, słuchajcie, najlepsze podsumowanie tego, jak ważne jest nasze własne, osobiste podejście i nastawienie do tego, jaka droga przed nami czeka i jakie zadania są do wykonania. Na temat samodyscypliny, słuchajcie, książka właśnie Briana Tracy jest pełna wszelkiego rodzaju wskazówek, ćwiczeń, metod, zasad działania. I co najważniejsze, ta pozycja to nie jest tylko, słuchajcie, taka mm, pełna motywacji książka, ale tu są faktycznie praktyczne zasady wprowadzone przez Briana Tracy do tej książki, które Wy możecie zacząć stosować od razu i szczególnie też dzięki temu, że jest ona pełna ćwiczeń właśnie praktycznych, dzięki któremu uczymy się wyrabiania sobie dobrych nawyków. Temat dla samodyscypliny jest, słuchajcie, tak szeroki i tak ważny, że generalnie trzeba by poświęcić mu osobny film, osobny wpis i być może coś takiego dla Was jeszcze stworzę, ale w dzisiejszym filmie skupialiśmy się właśnie na realizowaniu celów. Przy realizacji celów bardzo ważna jest również, słuchajcie, motywacja. Ja o motywacji kręciłam osobny film, jeżeli jesteście zainteresowani, to odsyłam wam, wam, Was oczywiście do niego, gdzieś tutaj się pojawi link i oczywiście w opisie na dole.
Doszliśmy do końca naszego filmu i na końcu czeka na Was oczywiście coś, co Wam obiecałam już na początku tego filmu, czyli książkowe nagrody. Słuchajcie, wspólnie właśnie z księgarnią Bonito kropka p l przygotowaliśmy dla Was trzy książki, które pomogły mi bardzo w przygotowaniu dzisiejszego filmu. Jest to właśnie Realizacja Genialnych Pomysłów, Nie tłumacz się, działaj, Nawyk Samodyscypliny oraz Nawyk Samodyscypliny w Pracy. Mam dla Was dwa zestawy właśnie tych trzech książek. Co musicie zrobić, żeby wygrać, wygrać jeden z tych zestawów? Musicie odpowiedzieć, słuchajcie, na pytanie, albo właściwie stworzyć sobie taką listę celów, które chcielibyście świętować jako osiągnięte równo za rok czasu. I teraz jakie to muszą być cele? Muszą to być cele, w których Wy założycie sobie, że wszystko jest realne i możliwe do osiągnięcia. Dlaczego chcę Wam dać takie zadanie? Jeżeli wśród tych celów pojawi się najwięcej celów finansowych, nawet jeżeli to będzie cel, że za rok jesteście milionerami, to przynajmniej będziecie wiedzieć, że musicie skupić się w tym roku na swoim rozwoju zawodowym, na swojej karierze. E, więc przyślijcie mi, słuchajcie, taką listę e, celów, które chcielibyście osiągnąć i świętować jako osiągnięte za rok, e, z założeniem, że nie ma absolutnie żadnych ograniczeń, wszystko jest osiągalne. W tych Waszych zgłoszeniach chciałabym właśnie zobaczyć, jak bardzo Wasze życie e, zmieniłoby się, gdyby udało Wam się osiągnąć te cele. I chciałabym, żebyście napisali mi, dlaczego to właśnie do Was powinny trafić te trzy książki, które miałyby Wam pomóc w osiągnięciu i zrealizowaniu tych Waszych nawet najbardziej nierealnych i nierealistycznych celów, marzeń i planów i listy zadań. Możecie dać odpowiedzi konkursowe w komentarzu pod filmem albo na blogu, albo możecie przysłać mi odpowiedź konkursową na mojego maila. Mail to hej małpa ewelina mierzwińska kropka p l, oczywiście bez polskich znaków. Konkurs trwa do jedenastego stycznia, potem do dwóch szczęśliwców się odezwę i mam nadzieję, że te książki pomogą Wam w realizowaniu swoich celów i listy zadań. Mam nadzieję, że moja pogadanka ułożyła się faktycznie w logiczny ciąg, że będziecie mogli z powodzeniem realizować się i będziecie mogli za rok świętować cele jako osiągnięte i zrealizowane. Jeżeli chcecie przeczytać więcej na temat realizowania celów, zapraszam Was na blog. Link oczywiście znajdziecie w opisie na dole. Tam znajdziecie mm, pokrótce opis cały tego, co tutaj Wam mówiłam w filmie, ale również znajdziecie najciekawsze cytaty ze wszystkich tych trzech książek, które omawiałam w dzisiejszym filmie. Jeżeli Wam się podobało, to będę wdzięczna za kciuki w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji. Żegnam się teraz z Wami i życzę Wam wszystkiego dobrego w rozpoczynającym się roku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!